Za czym tak biegniesz w swoim życiu? Zatrzymaj się choć na chwilę i spójrz, jak inni biegną, by rzeczywiście ratować swoje życie, by ocalić swoją wiarę. Siostra Hajat i siostra Maria przyłączyły się do tego biegu. Biegu o wszystko. Siostra Hajat prowadziła spokojne duchowe życie w klasztorze Dominikanek na północy Iraku, niedaleko Mosulu. Zajmowała się ona sierocińcem. Dodatkowo wykładała antropologię na lokalnym uniwersytecie. To wszystko do czasu, kiedy nastał ten pamiętny dzień. Czerwiec dwa tysiące czternastego roku, kiedy to Państwo Islamskie wkroczyło do Mosulu. Wtedy to rozpoczęło się piekło dla wszystkich chrześcijan mieszkających w tym rejonie. Kiedy zdałyśmy sobie sprawę, że ucieczka jest naszą jedyną opcją, razem ze wszystkimi siostrami spakowałyśmy torby. Potem spotkałyśmy się w klasztorze na modlitwie. I tam po raz ostatni ucałowałyśmy podłogę i zamknęłyśmy drzwi klasztoru. Tymi słowami dzieli się siostra Hajat, wspominając ten dzień ze łzami w oczach. Wraz z innymi siostrami spodziewała się jednak, że szybko wrócą do klasztoru. Klasztoru, który był jej domem przez około dziesięć lat. Nie znała innego miejsca. Niestety Państwo Islamskie rosło w siłę, szerząc swoje działania, ostrzeliwując i zajmując kolejne budynki. Skonfiskowali i klasztor sióstr. Kilka dni po ucieczce sióstr z klasztoru do siostry opatki, siostry Marii, zadzwonił telefon komórkowy. Był to sam przywódca Państwa Islamskiego i powiedział do niej: wiesz, siedzę teraz w twoim fotelu i załatwiam swoje sprawy. Powiedział to prawdopodobnie, żeby zadrwić z niej. Zapytał ją, gdzie trzymają ich broń. Było pewne, że w tak strategicznym miejscu jak klasztor znajdowała się zbrojownia.
Siostra Maria, tłumacząc przez telefon, zaprowadziła go do pewnego miejsca. Nie była to zbrojownia, a biblioteka, gdzie wiedziała, że znajduje się Biblia. I powiedziała do niego: nie mamy broni, tylko książki. Wtedy terrorysta wpadł w szał, zaczął krzyczeć. Siostra Maria ze spokojem powiedziała do niego: Biblia jest jedyną bronią, jaką się posługujemy. Zachęcam i ciebie, abyś zaczął ją czytać. Zmęczenie życiem uchodźcy ukształtowało twarz siostry Hajat. Kiedy wspomina minione wydarzenia, za każdym razem jest roztrzęsiona. Po wygnaniu siostra Hajat zaczęła posługiwać w obozie dla uchodźców w Erbil. Początkowo zajmowała się starszymi zakonnicami. Potem stworzyła spotkania modlitewne dla młodzieży. Wspomina jeszcze jedną rzecz, że kiedy nie miała gdzie spać, schowała się w pralni. Tam robiła sobie łóżko z prania, a za poduszkę służyła jej torba. Nie chciała, aby inne zakonnice dowiedziały się, w jakich warunkach przybywa i jak śpi. Powiedziała: przyszłam, aby służyć. Chciała w ten sposób oddać hołd wszystkim uchodźcom, aby w ten sposób wyrazić solidarność z nimi. Siostra Hajat oddaje teraz swoje życie, służąc wszystkim uchodźcom w obozie w Erbil. Będąc na spotkaniach modlitewnych z młodzieżą, często słyszy ich błagania. Boże, zmiłuj się nad nami, lub jeszcze inne. Panie, pozwól nam wrócić do naszych domów. Jest wiele pytań, na które ciężko znaleźć odpowiedzi. Dokąd pójść, gdzie znaleźć schronienie, gdzie znaleźć drogę do domu i czy ten dom jeszcze stoi, czy znajdziemy ten dom w tym miejscu, w którym go opuściliśmy. Słowo Boże jest nieocenioną bronią każdego chrześcijanina. Stańcie więc do walki, przepasawszy biodra wasze prawdą i przyoblókłszy pancerz, którym jest sprawiedliwość, a obuwszy nogi w gotowość głoszenia dobrej nowiny o pokoju. W każdym położeniu bierzcie wiarę jako tarczę, dzięki której zdołacie zgasić wszystkie rozżarzone pociski złego. Weźcie też hełm zbawienia i miecz ducha, to jest Słowo Boże.
Zachęceni świadectwem siostry Marii i siostry Hajat, nie bójmy się wziąć do ręki Pismo Święte, by uczyć się każdego dnia posługiwać Słowem Bożym, bo nie znamy ani dnia, ani godziny, kiedy staniemy oko w oko z nieprzyjacielem. Połączmy zatem siły i bądźmy gotowi do walki za siebie i swoich bliźnich. Tak wiele pytań i wątpliwości mają prześladowani chrześcijanie na całym świecie. Módlmy się, aby dobry Pan pokazał im drzwi, którymi mają przejść, aby odnaleźli drogę do pokoju, nadziei, by wytrwali w wierze. Zachęcam Cię do modlitwy za nich. Bądźmy z nimi.
Azja Środkowa. Módlmy się za Adila, aby znalazł pracę i mógł rozpocząć nowe życie. Kiedy dwudziestoletni żołnierz Adil został chrześcijaninem, koledzy z oddziału dotkliwie go pobili. Adilowi udało się odejść z armii, ale jego rodzina wyrzekła się go. Bez pracy i dachu nad głową jest obecnie zdany na wsparcie swojej wspólnoty.
Jeśli chcesz uczestniczyć w życiu prześladowanego Kościoła, zachęcam Cię do tego, byś zasubskrybował nasz kanał. Możesz dać nam lajka i będziemy się cieszyć, jeśli zostawisz swój komentarz. Bądź z nami!